Szanowni panowie dyrektorzy, szanowni państwo doktorzy, wielce szanowni członkowie personelu medycznego, wszyscy przybyli mieszkańcy Woli, mieszkańcy Warszawy, szanowni państwo, jak co roku od 2016 roku, poczynając ten 1 sierpnia, dzień wybuchu Powstania Warszawskiego, rozpoczynam od powstańców, tych, którzy polegli, ale przede wszystkim, żeby upamiętnić mieszkańców Woli, tych, którzy zostali pomordowani w tamtych pierwszych dniach sierpnia 1944 roku, 76 lat temu. Zostali pomordowani w największej, jak piszą historycy, zbrodni ludobójstwa, jaka miała miejsce jednorazowo w czasie całej II wojny światowej. Zbrodni dokonanej przez Niemców hitlerowskich i tych, którzy z nimi współdziałali, tych, którzy wraz z nimi wtedy dokonywali masakry Warszawy.
Dzisiaj spotykamy się tutaj w 76. rocznicę rano pod pomnikiem upamiętniającym męczeństwo, cierpienie i śmierć personelu i pacjentów Szpitala Wolskiego. Właśnie w tamtych dniach, w czasie rzezi Woli bestialsko pomordowanych. Lekarze nie odeszli od łóżek chorych. Zostali w szpitalu mimo tego, że można powiedzieć, zostali dwukrotnie ostrzeżeni. Po pierwsze przez powstańców, którzy wzywali szpital do ewakuacji, ale nie było środków, które pozwoliłyby przetransportować kilkuset chorych, którzy wtedy na terenie szpitala byli. Pan doktor Józef Piasecki, ówczesny dyrektor szpitala, po konsultacji z lekarzami, między innymi z profesorem Zejlandem, powiedzieli, że nie ma takiej możliwości. Po prostu odmówili tej ewakuacji, mówiąc, że jest to nierealne do wykonania. Nawet wobec świadomości, że dosłownie za kilka chwil być może zjawią się tam Niemcy. Później także Niemcy, kiedy rozmawiali z przedstawicielami szpitala, przede wszystkim z profesorem Zejlandem, ostrzegli, że kiedy zjawią się oddziały SS, rozmowa była z oficerami Wehrmachtu, że kiedy zjawią się oddziały SS, może być bardzo niebezpiecznie. Mimo wszystko lekarze i personel nie opuścili chorych. Zostali z nimi do końca, zostali z nimi do śmierci. Zamordowano ponad 360 lekarzy i pacjentów Szpitala Wolskiego w zasadzie w ciągu jednego dnia. Na miejscu w szpitalu zginął dyrektor, pan doktor Józef Piasecki, zginął pan profesor Zejland, zginął także kapelan Szpitala Wolskiego, ksiądz Ciecierski. To wielkie świadectwo cierpienia mieszkańców Woli, pacjentów szpitala, ale przede wszystkim to wielkie świadectwo bohaterstwa, służby i oddania pacjentom do samego końca lekarzy i całego personelu medycznego Szpitala Wolskiego. Cieszę się, że Jesteście Państwo tutaj ze mną. Dziękuję z całego serca za to, że w ten symboliczny sposób tutaj na Woli wspominamy ich bohaterstwo, wspominamy ich służbę. Tak jak przez ostatnie lata ja towarzyszę mieszkańcom Woli, bo przede wszystkim to oni dbają o te miejsca, a jest ich tutaj na Woli bardzo wiele. Pomiędzy budynkami, pomiędzy blokami, tablice, niewielkie upamiętnienia, przy których wspomina się tych właśnie, którzy w tamtych dniach zginęli, niewinnych cywili, zwykłych mieszkańców Warszawy, zwykłych mieszkańców Woli, których w tamtym czasie zabito. Dziękuję za to, że ta pamięć tutaj na Woli cały czas jest, że tak wiele miejsc jest odnawianych, że tak wiele miejsc jest opatrzonych dbałością, można powiedzieć. Proszę popatrzeć na te kwiaty, które tutaj rosną. Widać w tym serce, widać w tym pamięć. Z całego serca za to dziękuję. Cześć i chwała bohaterom, wieczna pamięć poległym.